Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek, gdzie pokazuję e, bitwy klanu swojego w czasie niedawnego eventu Safari. Tym razem mapa Piaszczysta Rzeka. Jak widzicie, e, dobranie czołgów e, takie, można powiedzieć, pół na pół, ponieważ mamy trzy ciężkie, jeden med Pershing, który, któremu bliżej w sumie, znaczy no, jest to czołg średni, ale bliżej mu na pewno do czołgu ciężkiego z racji jego e, całkiem niezłego pancerza. E, także myślę, że w tej bitwie chyba Pershing będzie się trzymać gdzieś w okolicach T trzydzieści dwa. Jedna artyleria oraz cztery lightweighty sparowane z jednym A M X-em trzynaście dziewięćdziesiąt. Pozwolę sobie przyspieszyć, ponieważ tutaj będzie dość dużo y, takiego początkowego wyczekiwania, jak to właśnie jest na C W. Ja szczerze mówiąc lubię bitwy, które y, nie są takie, że długo się czeka i potem pojedynczo się odstrzeliwuje przeciwników. Bardziej jestem fanem bitew, gdzie po prostu dochodzi do takiego spotkania po prostu dwóch grup czołgów i wtedy wygrywa z jednej strony skill, z drugiej strony również R N G. Komu lepiej pestki wchodzą, komu lepiej losuje obrażenia, komu lepiej po prostu losuje penetrację, a nie na przykład trafienie na gąski. Także lecimy sobie na przyspieszeniu, ponieważ jak widzicie, na razie czołgi ciężkie snajpią, Pershing gdzieś tam stara się grać na wieżę na środku, Light robi kółeczko, no to niestety troszkę potrwa, e, ponieważ tak jak mówiłem, no trzeba wyczekać. Jak widzicie, gramy przeciwko klanowi P M H C dwa, który jak na razie ma T cztery T pięćdziesiąt cztery Lightweight oraz jednego T trzydzieści dwa. Na tej, arty, na tej mapie dziwne byłoby, gdyby nie było artylerii, ponieważ jest to mapa bardzo otwarta i przynajmniej jedna arta jest. Kolejny Lightweight zaświecił, także jak widzicie grają bardzo lekki skład. Na razie na to wygląda, chociaż skład jest zbliżony do tego, którym my dysponujemy. Pytanie jeszcze, co się zaświeci dalej, ponieważ albo tutaj będzie taktyka na bardzo lekko, albo ewentualnie będzie taktyka podobnie jak u nas mieszana. Jak widzicie, no, ta bitwa początkowo nic się na razie tutaj nie dzieje, dlatego też troszkę jeszcze przyspieszę do razy cztery. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, ale uwierzcie mi, nie stracicie nic. Na razie wciąż spokojne wyczekiwanie. Bardzo się też fajnie ogląda minimapkę i obserwuję, jak, jak te mróweczki na przyspieszeniu się przy, przesuwają. Zobaczcie, jak one tak śmigają w lewo, w prawo, w lewo. <laughs> Teraz z kolei w drugą stronę. No i teraz jest zgrupowanie sił, również artyleria wyjeżdża, więc jak już te czołgi się połączą, będzie można ruszyć do przodu, zmienić troszkę miejscówkę. Tak się właśnie dzieje Jedziemy po, po przeciwników, ponieważ za długo to trwało. No i lecimy już sobie na normalnym tempie. Przyjeżdża T pięćdziesiąt cztery Lightweight, który oczywiście nam znika dokładnie na środku przejazdu, kiedy trzeba było go wysnajpić, to on właśnie w tym momencie wyparował. No i okazuje się, że ich praktycznie chyba wszystkie czołgi ciężkie są w jednym miejscu. Tam jeszcze dobija kolejny, artyleria strzela na szczęście promocyjnie tylko za trzysta dwa. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Oni mają w tym momencie tutaj pięć ym, czołgów, dobrze liczę, tak, pięć lekkich, ale zwróćcie, na, zwróćcie uwagę na ich line-up. Bardzo dużo czołgów lekkich, pojawił się jeszcze T trzydzieści dwa plus artyleria, więc praktycznie znamy ich cały skład. Wiemy już, że no, trzon tego ataku stanowią właśnie T pięćdziesiąt cztery Lightweighty. One starają się oczywiście uciekać, pojechały w jedną stronę, teraz uciekają w drugą. Na przejeździe, czy się uda kogoś wysnajpić? Niestety nie, tam ktoś jeszcze pestkę odbił. Został jeden gracz o niku Slip dziesięć po drugiej stronie, on już nie ryzykował przejazdu, bardzo słusznie, ponieważ tu pewnie byłby już wysnajpiony przez czołgi, które dołączyły do, do natarcia. No i jest tak naprawdę w tym momencie zaczyna się właściwa walka, pojedynek, ponieważ czołgi się zdążyły zgrupować i teraz tylko artyleria może pracować, jeśli ma oczywiście gdzieś przestrzał. Nasz T trzydzieści dwa w osobie Legiona P został z tyłu, on tam broni, żeby nikt przypadkiem nie wjechał po artylerię, a tutaj toczy się główny pojedynek. Czołgi ciężkie z czołgami lekkimi na większość czołgów lekkich. Także teraz spokojnie wyjazd, strzał. Za, y, oczywiście zaletą T trzydzieści dwa ogromną jest jego opuszczanie działa, więc y, w tym momencie I S trzeci nie mógłby sobie na, na taki strzał pozwolić, musiałby wyjechać o wiele bardziej, a tak T trzydzieści dwa może sobie spokojnie wyjechać, opuścić lufkę i uciec. Zobaczcie tutaj, oni cały czas są w tym miejscu, nie decydują się na ucieczkę, nasi powoli się przegrupowują, Dens broni środka, jeden lightweight tutaj próbuje nas objeżdżać, także teraz pestka niestety nieudana, drugi lightweight nad nami. Zobaczcie, jak ładnie można opuszczać działo, na I S trzecim byłoby to chyba jednak niemożliwe. dwa do dwóch na razie, Arta ładnie trafia za pięćset siedemdziesiąt pięć. Losowanie, no powiedzmy tam było średnie, ale zobaczcie, jak ta bitwa szybko się toczy. W środku sobie Densu radzi z lightweightem, ginie po drodze nasz jeden A M X, tutaj jeszcze Siemka Poland kończy ich lightweighta, Densu niszczy drugiego lightweighta, a arty, artyleria ginie z rąk Dariuszka w A M X-ie trzynaście dziewięćdziesiąt. Na szczęście Mergnerowi udaje się zbić promila, za to T trzydzieści dwa kończy Densa, także pięć do czterech i to jest właśnie to, o czym mówiłem, połączenie sił, zgrupowanie i wyjazd tak naprawdę sprawiają, że ta bitwa nabiera o wiele większego dynamizmu, nie ma takiego szachowania się, nie ma takich pojedynczych strzałów gdzieś tam za dwieście trzysta damage'u tylko po to, żeby uszczknąć odrobinę H P. Wiemy praktycznie, gdzie są wszyscy. Znamy ich line-up, znamy mniej więcej położenie. Niestety artę straciliśmy, ich arta wciąż żyje, także trzeba uważać. Tutaj Densu w tym dość samotnym pojedynku przeciwko dwóm T trzydzieści dwa nie ma za bardzo szans. A nie, przepraszam, to jeszcze Legion P jest. Pardon, to Legion, bo Dens już nam niestety zniknął. T pięćdziesiąt cztery Lightweight nie przebija się przez pancerz T trzydzieści dwa, a za to T trzydzieści dwa od frontu udaje się. Pierwszy ten, ten strzał, drugi no mocno nieudany, jednak na ogryzku już tylko ten light i teraz strzał, tym razem już lepszy, wchodzi, zostaje siedem do pięciu. Czyli oni mają, gdzieś po drodze udało się Siemce zbić ich artylerię, czyli gracza Bury Zenek. Próba strzału przez budynki nieudana, to nie bardzo miał, miało prawo wejść, ponieważ tych budynków jest tam dużo, ale teraz lightweight, light na otwartej przestrzeni zgęszony, pestka wklejona. Zanim się chłopaki namyślą na wyjazd na T T trzydzieści dwa na dole, trzeba tego lighta mocno poobijać, a zobaczcie, T trzydzieści dwa oba na full H P, także teraz prób-, pierwsza próba strzału w bok wieży niestety nieudana. No i to jest właśnie teraz zaleta tych czołgów, czyli możliwość opuszczania działa, one mogą grać idealnego hulldowna, z drugiej strony też tamte na, nasze czołgi mogą grać tak, żeby nie pokazywać za bardzo dolnej płyty. Mocny wjazd tego T trzydzieści dwa, zgęszenie, przy okazji tam jeszcze fajne trafienie w tego A M X-a. No i teraz zostaje, zostają dwa czołgi przeciwnika przeciwko naszym pięciu. Myślę, że ten pojedynek już się kończy. Zwróćcie uwagę na trzy odznaki biegłości na lufie gracza Druixow T trzydzieści dwa. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda, nawet w bitwie. Teraz mi się to właśnie rzuciło w oczy, wcześniej tego nie zauważyłem. Oglądając powtórkę, już w tym momencie chyba chłopaki wiedzą, że niestety tej bitwy nie s-, nie wygrają. Próba jeszcze detraku, ale walczą do końca bardzo ładnie. Light tam jeszcze obija dokończenie Druixa i Hans Love You też na ogryzku. Próba strzału w gąskę nieudana, zaś Artornon, z którym dzisiaj jeździmy, również zgęszony. No i teraz dokończony przez Hans Love You, przez gracza Siemka Poland. I to była kolejna bitwa przedostatnia. Ostatnią bitwę pokażę Wam, myślę, już wkrótce. Przekonacie się, jak to wyglądało. A tymczasem to tyle. Jak się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i do następnego. Cześć!